Jest. Siemanko, z tej strony Ratownik na rybach. Witam Was ponownie z nad mojej rzeczki, mojej kleniowej rzeczki. Dzisiaj ponownie wybrałem się na klenie. Pogoda taka już fajna, kleniowa, duszno, przed burzą, słoneczko, więc jest szansa na coś fajnego, na fajne brania. Zaraz pójdę, przejdę się po cichu, zobaczę, czy widać jakieś zbioreczki. Jak będą, to przyatakuję. Mam nadzieję, że dzisiaj coś się uda fajnego wyciągnąć z wody, bo po ostatnim kleniu, po ostatnich kleniach oczekiwania rosną, są coraz większe. Mam nadzieję, że w końcu zbliżę się do tych 55 cm, bo na razie w tym sezonie największy kleń na smużaka to 53 cm. Także wynik jest i tak rewelacyjny, ale nadzieja jest na coś większego, bo wiem, że w tej rzece są naprawdę olbrzymie klenie. Więc oglądajcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, dawajcie łapki w górę i widzimy się nad wodą. Spróbujemy obrzucać tą partię wody. Tak naprawdę tutaj nie ma żadnych drzewek. Chyba nigdy nawet nie miałem tu żadnego brania w tej części. Ale skoro już jestem, to obrzucam. Może akurat coś stoi. Widziałem tych zbioreczek pod drzewkami, dzisiaj było kilka. Tak jak wspominałem na początku, jest duszno, zapowiadają jakieś burze, więc jest szansa, że te klenie będą żerować, bo właśnie z mojego doświadczenia wynika, że w taką pogodę, taką duchotę, taką pogodę, że ma nadchodzić burza, jakaś raptowna zmiana pogody, to wtedy te klenie najbardziej się budzą. Więc nadzieja jest, oczekiwania są. Zobaczymy, co się wydarzy. Dzisiaj głównie żuk i szerszeń w moim repertuarze, ale myślę, że jak będzie taka potrzeba, to wyciągnę z pudełka coś innego. Ale jak do tej pory w tym sezonie te dwie przynęty dawały mi najwięcej, jeśli chodzi o klenie. Oj, ale teraz rzuciłem jak nie powiem kto. Staram się rzucić tam pod sąsiedni brzeg. Praktycznie pod samiutki brzeg.
No dobrze. To idziemy dalej. Było branie. Było pierwsze branie, które popsułem. I już tu jest lipa. Tam zebrał. Jest. Znowu mi w zielsku stanął. No, jest teraz najgorzej, bo jest w zielsku. I co ja mam zrobić? Muszę go jakoś stamtąd wyciągnąć. Albo spadnie, albo nie spadnie. Nie, wyszedł. Idzie znowu w zielsko. Idzie znowu w zielsko. Jest tutaj. Trzymam go. Trzymam go w zielsku. Jest. Udało się. Idzie. Idzie do mnie. Dobra, jest kluska. Jest. Piękna klucha. Ach. Też taki pod 50. O, jeszcze mi się podbierak złożył. Kolejna klucha. Spójrzcie. Kolejna kluska w tym sezonie. Piękna. Zaraz go zmierzę, ale myślę, że też ma gdzieś z 45 cm ma minimum. Ale zaraz będziemy mierzyć.
Piękny kleń kolejny. Kolejna 50 w tym sezonie. 53 cm. Ale on jest wielki. Dobra, wypuszczamy klenika. Spójrzcie, jaka maszyna. Jaki on jest duży. Jaki nabity. O, ale poszedł. O. Tam pod tym drzewkiem widziałem zbióreczkę wcześniej. Dlatego myślę, że one tam siedzą, tylko że za bardzo nie mam jak tam podać ładnie pod te drzewko. Ale zaraz może zmienię na żuczka. Może na żuczka, bo ten szerszeń już mi dzisiaj dał klenika. Spróbujemy na żuczka teraz. Druga sprawa, że ja tutaj w okolicy trochę pohałasowałem niedawno, bo złapałem tego klenia, więc one też chyba są teraz już tu trochę czujniejsze. Wydaje mi się, że będę musiał przejść dalej. No ale zobaczymy na żuczka. O, na żuczka też nic, chociaż trzeba do samego końca, bo dzisiaj w pierwszym rzucie już chciałem zwijać, już zwijałem kołowrotkiem linkę, bo smużak dotarł mi do zielska i kleń zaatakował. I przez to, że zwinąłem, to zabrałem mu sprzed pyska, ale na szczęście w późniejszych rzutach udało się go zwabić. No coś tutaj nic z tego.
Teraz tutaj. Właśnie, tu jest jedno drzewo, tam jest drugie drzewo. Taki duży, fajny nawis. Często są tam zbioreczki. Często też były brania. Więc jest szansa na klenia tutaj. Idzie, idzie kleń, idzie. Miałem wyjście klenia. Wyszedł z zielska. Już chciał capnąć, ale się rozmyślił. Widzieliście? Było branie. Ale to był ten sam co wcześniej. On wtedy tak już ostrożnie podpłynął. I teraz też nie wziął tak, jak powinien. Ja już go widziałem, troszkę się też pośpieszyłem chyba. Mały błąd z mojej strony. Ale to nie był 50, to był taki 40. I wziął delikatnie. Jednak jak te klenie tak hapsną porządnie, to wtedy w rezultacie tak jakby one same się zacinały już. Ale było branie. I to mnie cieszy. Odrzucimy jeszcze. Czek. No i żuczek. Żuczek znowu sprowokował. Jest wyjście. Było wyjście. Było wyjście na żuczka, ale coś tak nieśmiało na tego żuczka idą. Może trzeba by spróbować z szerszeniem. Może dzisiaj szerszeń będzie tą złotą moją przynętą. Więc zakładam szerszenia. Było branie. Było branie pod drzewkiem. Ale albo to nie był duży kleń, albo po prostu tak delikatnie wziął.
Powiem wam szczerze, że jestem mile zaskoczony dzisiaj. Jakieś tam brania były. Widać, że ten kleń jest dzisiaj aktywny. Cały weekend grzało słońce. Odpuściłem sobie wędkowanie w weekend tutaj na kleniach. Wiedziałem, że weekend to i tak będzie tutaj tłum ludzi wypoczywających, bawiących się tutaj i też wędkarze pewnie przejdą. Więc ja wolę sobie weekendy odpuścić i przyjść w ciągu tygodnia. Wtedy jest szansa, że będzie spokojniej. No i jak widać, ta teoria moja dzisiaj się potwierdza. Mam tu jeszcze kilka tych moich miejscówek na tym odcinku. Skoro ten kleń jest taki aktywny pod tymi drzewkami, to będę starał się po cichutku pod te drzewka podrzucać. No i zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Popróbuję trochę z tej strony rzeki. Zobaczymy tutaj, czy coś się będzie działo. Przeważnie za bardzo nie miałem tutaj efektów. Wiem, że te ryby tu stoją, ale to jest takie miejsce mocno chodliwe. W sensie tutaj dużo samochodów. O, jest. Nieduży, ale jest. Klenik nieduży. <laughs> Tego się nie spodziewałem, takiego malucha tutaj. Ale jest. Wypuśćmy kluseczkę. Poszedł. Sobie już. <laughs> Maluszek tu uderzył, maluszek. Jest tu dużo tych maluszków. A takich maluszków to już złapałem dużo w tym sezonie. Szczególnie na początku sezonu, tak w kwietniu. W kwietniu, tak jak było tak słonecznie, to dużo tych maluchów łapałem właśnie. Te duże były jeszcze tak nieaktywne, a te małe wtedy biły ładnie. Zabrałem mu sprzed pyska. Już wyciągałem z wody. Znowu nie poczekałem. Znowu dałem ciała. On mnie już zobaczył. O, znowu wyszedł. Znowu wyszedł. Zmienimy przynętę. Spadł. Nie zapiął się. Ajajajajaj, spadł, nie zapiął się. Za wcześnie go przyciąłem. Aj, wyszedł znowu i tylko powąchał. Tylko powąchał. Już serducho mocniej biło, myślałem, że uderzy, bo był dosłownie pod smużakiem, ale jednak się rozmyślił.
Jest. Znowu zielsko. Znowu zielsko. Jest klusek. Jest klusek na brzegu. O, wychodził mi, wychodził i wyszedł. Jest kolejny dziś. Piękny klenik. Ten już nie będzie miał 50, ale blisko. Podpłynął, powąchał, podpłynął, powąchał. Wychodził mi długo do smużaka. Aż w końcu uderzył i jest. Zmierzę go teraz. Ten ma 49 centymetra do 50 zabrakło, ale też jest piękny. Dobra, idziemy wypuścić kluska. Idziemy wypuścić kluseczkę kolejną dziś. Niech troszkę sobie odpocznie w wodzie. Już widać, że się wyrywa i poszedł. Poszedł do swojego świata.
No słuchajcie, ja już będę kończył powoli. Dzisiejszy dzień, można powiedzieć na plus, na duży plus. Dwie kluchy na brzegu, jedna klucha, druga kluseczka. Kilka fajnych brań, fajnych wyjść, więc dzień zaliczam do udanych. Myślę, że mogło być też lepiej, mógłbym chociaż jednego klenia mieć więcej na koncie. Wiem, że popsułem te kilka brań, wiem, że za bardzo się rozluźniłem i po prostu dałem ciała. No ale nie zawsze jest po naszej myśli. Ważne, że coś się działo i coś się udało fajnego złowić. Mam nadzieję, że kolejny wypad także będzie owocny, bo naprawdę nastawiam się na te klenie w tym sezonie dosyć mocno. A Wam dziękuję za to, że obejrzeliście. Komentujcie, subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę. Jeżeli macie jakieś dla mnie wskazówki czy inne fajne słowa, to piszcie w komentarzach. Na pewno Wam odpowiem i na pewno będzie mi miło, jak coś zostawicie. Także trzymajcie się, miłego dnia, powodzenia.